Witam. Na wstępie chciałabym zaznaczyć, że nie umiem mówić kompletnie do mikrofonu, jeżeli tak mogę to nazwać, bo nagrywam to mikrofalą, ponieważ nie posiadam nawet normalnego sprzętu, więc jakość tego filmiku będzie znikoma. Ale czemu my tak nie doceniamy komunikacji miejskiej? Nieironicznie, po prostu ją kocham i wszystkie jakieś fajne historie, jakie mi się przydarzyły, ciekawe, są właśnie stamtąd. I czuję wielką potrzebę podzielenia się historią, jaka mi się przydarzyła w tym niesamowitym środku transportu, jakim jest autobus miejski. Pewnego razu wracałam z zajęć dodatkowych i weszłam do autobusu, usiadłam na miejsce, no bo przecież nie będę stała całą drogę i rozejrzałam się i nikogo zbytnio dziwnego nie zauważyłam. Ale ja nie umiem się wysłowić. Nic dziwnego nie zauważyłam. Oprócz dziewczyny, która miała tak ładne włosy, do tej pory żałuję, że jej tego nie powiedziałam. Więc jeżeli jesteś dziewczyną z autobusu, to wiedz, że miała śliczne włosy. No i jadę sobie, jadę sobie, mijam kilka przystanków i na przystanku wchodzi pan. Na potrzeby filmu nazwijmy go pan Dariusz. Pan Dariusz się niczym nie wyróżniał, ale miał takie dwie ogromne siaty w rękach. W jednej ręce, a w drugiej trzymał kiść czosnku. Nie wiem, czy się nazywa kiść, czy jak, nieważne. I nagle podchodzi do mnie i siada naprzeciwko mnie, co było dość dziwne, ponieważ cały autobus był wolny. Prawie cały, więc czemu akurat obok naprzeciwko mnie w zasadzie. No ale no dobra, może potrzebuję towarzystwa. Po czym zrywa jedną główkę czosnku z tej kiści i mi wpycha ją do ręki. No moja pierwsza reakcja była, że nie, dziękuję i w ogóle, bo w sumie nawet nie miałam jak mu zapłacić, bo myślałam, że chce mi to sprzedać. Po czym on mówi, że to za darmo i zaczynam sobie gawędzić. I pan Dariusz jest bardzo wspaniałą osobą. Boże, uwielbiam go. To jest normalnie, oby tylko takie więcej osób było. O panu Dariuszu dowiedziałam się to, że ma jednego syna i dwójkę wnuków i nawet z jednym z nich chciał mnie zeswatać, ale mu nie wyszło. No, przykro mi. A ten czosnek to w ogóle ma od jakiegoś kolegi, który ma farmę czosnku i rozdaje go ludziom. No i sobie gadamy, gadamy. No i przychodzi mój przystanek i mówię mu, że no, miłego wieczoru i w ogóle miło mi się rozmawiało. Bardzo to zdanie było nieskładne, ale to nieważne. <laughs> Po czym pan Dariusz wyciąga z torby kiść kolejną, bo miał jedną w ręce. To była dość spora kiść. <laughs> Nie wiem, to było z 22 główki, nie mam pojęcia, ile ma kiść. I daje mi ją. No, ja mówię mu, że dziękuję, fajne i w ogóle i chciałam mu to oddać. A ten mi mówi, że mam to za darmo, bo mam piękny głosik i fajnie mi się z nim... Ta, bardzo ładny. I fajnie mu się z nim ze mną rozmawiało i żebym sobie zaparzyła mleko z czosnkiem, ponieważ jest dobre na sen. I takim właśnie oto sposobem zyskałam darmowy czosnek, więc jeździcie autobusami, żeby mieć darmowy czosnek. Taki bonus, w ogóle do tej pory potrafię jechać na zajęcia, te same, i spotkać pana Dariusza w autobusie i sobie gadamy. I do tej pory mnie próbuje zeswatać ze swoim wnukiem, ale no mu to niestety nie wychodzi.
To był bardzo nieskładny filmik, ale nagrywałam to już chyba po raz, nie wiem, czy mówiłam na początku, po raz trzeci i już mam serdecznie dosyć. Dziękuję.